P Z U Futbol Plus.
Witam wszystkich na moim kanale. No, ostatnio tak podpytują mnie ludzie na grupach, nie grupach, no i prywatnie też dzwonią, ile mniej więcej remont silnika kosztuje, czy może opłaca się kupić nowy silnik, bo są takie w sprzedaży.
To piłka nożna dla dzieciaków z różnymi niepełnosprawnościami. Treningi, turnieje, piłkarskie emocje i własna drużyna w swojej okolicy. To jest P Z U Futbol Plus. Dołącz graj z nami w całej Polsce. Wejdź na futbol plus kropka org.
No mówię, nowego silnika odradzam kupno, gdyż nie ma czegoś takiego pojęcia nowy silnik, tak jak u nas to było w Polsce, że poszliśmy sobie do sklepu, kupiliśmy sobie silnik z Fiacika i był, i, i był faktycznie nowy, fabryczny, sprawdzony, przetestowany, nadający się do użytku.
Bartek Turkowczak Graci. Kampania dofinansowana ze środków Państwowego Funduszu Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych oraz Ministerstwa Edukacji i Nauki.
Niestety tamte wszystkie nowe silniki to są odpady fabryczne, w których znaleziono wadę podczas produkcji i zostały magazynowane, a ktoś później po upadku fabryki wykupił to wszystko.
Przeceny na święta w Media Expert. Smartfony, smartwatche, słuchawki, tablety, hulajnogi elektryczne i setki rewelacyjnych pomysłów na świąteczne prezenty w super niskich cenach.
W każdych fabrykach są takie magazyny.
Media Expert.
Sam mieszkam obok potężnej fabryki, gdzie wiem, że były też magazyny z dziadostwem, tak to nazwę.
Narodowe Centrum Badań i Rozwoju ogłosiło nabór na innowacyjne projekty w konkursie Ścieżka Smart.
No i teraz sprawa wygląda tak, że tam zawsze coś może być dziwnego.
Projekty realizowane w konsorcjach.
No, a to, a to jakieś tam wałki rozrządu miękkie, a to popychacze, a to krzywe bloki albo coś takiego.
Europejskiej dla Nowoczesnej Gospodarki to szansa dla przedsiębiorców na wsparcie finansowe opracowanie nowatorskich produktów technologii.
No coś zostało znalezione przez kontrolę jakości, gdyż no każdy silnik, każdy motocykl przechodził kontrolę jakości.
Koszt konkursu to miliard trzysta trzydzieści pięć milionów złotych. Nabór wniosków startuje piętnastego grudnia. Więcej informacji na stronie gov kropka p l ukośnik N C B R.
Wiadomo, że każdy mówi, że a ruskie to dziadostwo i tak dalej.
Materiał dofinansowany z Unii Europejskiej.
Nawet tam przechodziły w-, dogłębną kontrolę jakości.
Już są przeceny na święta w Media Expert. Smartfony, laptopy gamingowe, smartwatche, słuchawki bezprzewodowe, szczoteczki soniczne, głośniki mobilne w super niskich cenach.
Tak więc nie uwierzę w bajki, że po prostu coś, coś umkło komuś, bo na niektóre rzeczy można oczy przymykać. No. I jak ta sprawa wygląda? No koszty remontu, koszty remontu są duże, no.
Uwaga! Zmiany w podatkach. Dziś z Dziennikiem Gazetą Prawną. Podatki dwa tysiące dwadzieścia cztery. Najnowsze zmiany i odpowiedzi na pytania dotyczące najczęstszych problemów P I T, C I D, V A T, akcyza, ryczałtem, ordynacją podatkową.
Dużo by tu opowiadać o kosztach, ale no potrafią mieć jedynkę z przodu zawsze na dzień dzisiejszy.
Podatki po zmianach. Dziś w kioskach z Dziennikiem Gazetą Prawną oraz na sklep infor kropka p l.
Wszystko zależy od roboczo godzin, ile tych roboczo godzin wyjdzie przy takim silniku.
Oddajmy głos naszym klientom.
No, na przykład obrabiałem nowy, nowy silnik, który już tam trochę pojeździł.
I nagrody nawet. Skanuj kartę moje Intermarché. Zbieraj punkty i odbieraj hit produkty na święta nawet w Intermarché.
Nowy silnik, no i okazało się, że no, płaszczyzny wyglądały na ok, no ale po odbiciu już nie były ok, no a na maszynie już wyszły skrzywienia, tak więc no nie wszystko na oko wygląda spoko.
Świeżo, tanio, zaoszczędzamy. Miłość do nowego, przyciągającego swojego hybrydowego S U V A. To Ford Puma. Obserwujesz, jak zwinnie i dynamicznie się porusza. Wyobrażasz sobie przestrzenne wnętrze.
Wałek rozrządu miękki, trzeba go utwardzić, da się go ponownie zahartować i tak dalej, no.
To Ford Puma. Wybudujesz się autem i już wiesz, że hybrydowa Puma to S U V stworzony dla ciebie teraz w znakomitej ofercie.
Obrobić się też da, tak więc, tak więc jeżeli coś się da, to się ratuje i tyle, nie?
Z pakietem czterech lat ochrony Ford Protect, gwarancją i serwisem w tym samochodzie.
No tak to, tak to wygląda, no.
Do tego korzyść finansowa nawet do dwudziestu pięciu tysięcy złotych z ubezpieczeniem na rok.
Koszty remontów, wszystko zależy, na jakich częściach chcemy robić, no.
Ford Puma. Takiej oferty jeszcze nie było.
Nie polecam części typu nowy wał z Allegro czy coś, no chyba że firmy Duals, aczkolwiek sam nie jestem święcie przekonany do, co do ich jakości, gdyż no nie użytkowałem tego.
Szczegóły u dealera Forda i na Ford kropka p l. Ford.
Korbowody mają bardzo dobre i sprawdziłem te korbowody, są bardzo dobrej jakości.
Zarząd M G P broni swojego prezesa przed Trybunałem Stanu.
Lepsze niż jakiekolwiek ruskie czy polskie.
W Sosnowcu ma powstać rondo u zbiegu ulic Wojska Polskiego i Całbówka.
No, no i oczywiście ja na przykład wolałbym zastosować korby Duals i szesnaście rolek, nie?
Cel przetrwać zimę. Potrzebna jest pomoc dla schroniska dla bezdomnych zwierząt w Gliwicach.
Tak jak w Fenixie.